Najważniejsze pytanie, jakie wnioski wyciągacie po dzisiejszym meczu?
No na pewno był to bardzo ciężki mecz, wygrywaliśmy jeden zero i nie, przys-, nie przystoi nam stracić trzech bramek, prowadząc jeden do zera, ale chwała chłopakom, chwała tutaj całej drużynie, że nie poddaliśmy się, walczyliśmy do końca. Yy, udało nam się strzelić te dwie bramki, doprowadzić do rzutów karnych <clears throat> i rzuty karne to już wiadomo też, można powiedzieć loteria, yy, ale wytrzymaliśmy tą presję, yy, chłopacy tutaj wszyscy, wszyscy wykorzystali rzut karny, do tego Przemek obronił jeden rzut, yy, obronił jeden rzut karny i meldujemy się w finale, co było naszym celem przed tym meczem.
Rzuty karne ćwiczone przed meczami?
Yy, szczerze nie. Z-, zazwyczaj trenowaliśmy przed każdym meczem pucharowym. Yy, wczoraj nie było tego na treningu, ale myślę, że, że tutaj każdy z nas już tyle razy wykonywał rzut karny w trakcie swojej przygody, że, że, że nie było trzeba tego trenować i, i tutaj pewnie, pewnie wykorzystaliśmy każde, ka-, każde, każdego karnego.
Jesteś zadowolony dzisiaj ze swojego występu?
Yy, ja tutaj dopiero w, na drugą połowę mnie tutaj trener wpuścił na, na, na boisko. Yy, no moja pozycja to obrońca, obrońca, także trzy bramki stracone to nie bardzo, ale udało mi się tutaj w końcówce strzelić tą decydującą bramkę na, na remis, później pewny rzut karny, także myślę, że, że cegiełkę też tutaj dołożyłem do tego awansu, także, także myślę, że jest okej.
Gratuluję zwycięstwa i dziękuję.
Dziękuję bardzo, dzięki.